Sumę kwadratów trzech kolejnych liczb naturalnych, począwszy od n, zmniejszamy o 5. Wykaż, że otrzymana liczba jest nieparzysta lub podzielna przez 12. Lub alternatywa, to znaczy, że albo jeden lub drugi warunek ma zachodzić. Czyli tak, n, n plus 1 i n plus 2 to są trzy kolejne liczby naturalne. Suma kwadratów. Suma, czyli dodawanie kwadratów, czyli drugie potęgi. N kwadrat, n plus 1 kwadrat, n plus 2 kwadrat. Zmniejszamy o 5, czyli minus 5. No i teraz to wyrażenie uporządkuję, czyli n kwadrat, wzór skróconego mnożenia, n kwadrat plus 2n plus 1, kolejny wzór skróconego mnożenia, n kwadrat plus 4n plus 4 i minus 5. N kwadrat, n kwadrat, n kwadrat to jest 3n kwadrat, 2n, 4n, czyli plus 6n i 1, 4 i minus 5, czyli się liczby redukują. Wyłączam 3n przed nawias, 3n przed nawiasem, w nawiasie zostaje n plus 2. No i teraz będę rozpatrywał dwa przypadki. Przypadek pierwszy, n jest parzyste, wtedy n plus 2 też jest parzyste. Co oznacza, że skoro mam dwie liczby parzyste, to ich iloczyn jest na pewno podzielny przez 4. Dodatkowo jeszcze, jeżeli to są dwie kolejne liczby parzyste, to jedna z nich dzieli się przez 2, druga dzieli się przez 4. Ale mam jeszcze 3 tutaj przed, jako jeden z czynników, co oznacza, że całość dzieli się przez 12. Czyli tak, n jest parzyste, wtedy n plus 2 też jest parzyste.
Więc iloczyn n razy n plus 2 dzieli się przez 4, czyli 3n n plus 2 dzieli się przez 12. No to mam sytuację, gdy n jest parzyste. Przypadek drugi. N jest nieparzyste. Wtedy n plus 2 też jest nieparzyste. No bo jest o 2 większe. Zatem 3n n plus 2 to iloczyn trzech liczb nieparzystych, więc jest nieparzysty. No, czyli mam tak, albo mam dwie możliwości, albo jak n jest parzyste, to wtedy iloczyn jest podzielny przez 12, jak n jest nieparzyste, to wtedy iloczyn jest nieparzysty. Wykaż, że otrzymana liczba jest nieparzysta lub podzielna przez 12, co należało wykazać. I zadanie na kolejny dzień. Znowu geometria na płaszczyźnie, bo to chyba najlepiej i najwięcej liczyć. W prostokątnym trapezie krótsza podstawa DC ma długość, a ramię ma długość 6. Czyli tu mam podane długości 3 i 6 i kąt alfa, który też traktujemy jako wartość daną i do wyznaczenia jest pole trapezu ABCD.